Cześć, to znowu ja, Oliwia, witam Was w kolejnym modowym odcinku, jak żeby inaczej w sobotę. Dzisiaj mam dla Was super inspirujący i jakże kreatywny odcinek na temat białej koszuli. Pokażę Wam, jak ją wystylizować, przetransformować w taki niestandardowy sposób. Myślę, że ten materiał Wam się spodoba. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to nie zapomnijcie o kliknięciu przycisku subskrybuj. Wpadajcie też koniecznie na mojego TikToka, gdzie pokazuję Wam dużo więcej takich trików związanych między innymi z noszeniem koszuli. Tak samo na moim Instagramie właśnie ruszyło gigantyczne kosmetyczne rozdanie, także koniecznie tam wbijajcie, a teraz przechodzimy już prosto do odcinka. Słowem wstępu uważam, że biała koszula to ponadczasowy element garderoby, w zasadzie taki must have, który powinien mieć każdy, bez względu na to tak naprawdę jaki styl preferuje, ponieważ ten element garderoby jest tak bardzo wdzięczny, że w zależności od tego, jak go ogramy dodatkami, on może przybrać zupełnie inny charakter i dokładnie tak jest z białą koszulą, którą kocham całym sercem. Moja, ta, którą będę Wam pokazywać w dzisiejszym odcinku, jest z Zary, wykonana w ponad 90% z bawełny, kilka dosłownie procent to elastan. Niestety bawełniane koszule mają to do siebie, że się gniotą, ale z drugiej strony mają też taki bardziej sztywny materiał, który ja preferuję, ponieważ można go bardzo fajnie ograć. Ta koszula wówczas naprawdę świetnie się może układać, w szczególności po transformacjach. Jeśli chodzi o fason białej koszuli, to ja tutaj rekomenduję Wam zaopatrzyć się w model odrobinę dłuższy, najlepiej oversize'owy, ponieważ wtedy będziecie mogli naprawdę dużo więcej z nią zdziałać. Lecimy z pierwszą propozycją. Jak widzicie, biała koszula idealnie nada się jako jeden z elementów biznesowej stylizacji. Taka stylówka sprawdzi się nie tylko do pracy, ale także na jakieś wieczorne wyjście, ważną konferencję, czy nawet możecie wskoczyć w nią na egzamin. Tutaj koszulę zestawiłam z czarnym, ponadczasowym garniturem, spodnie o kroju cygaretek, oversize'owa dłuższa marynara, z dodatków zamszowe szpilki z czubkiem szpic, do tego torebka typu kuferek, skórzana opaska oraz dłuższe kolczyki. Nie bez powodu koszulę włożyłam w środek spodni i zapięłam ją pod szyję. To jeszcze bardziej podkreśli ten taki wyjściowy, dostojny charakter stylizacji. Pokazałam też mankiety, wystawiłam je za rękaw marynarki z tego względu, że bardzo podoba mi się ten efekt.
Jeśli w pracy macie określony elegancki dress code, niekoniecznie za nim przepadacie, to tą stylizację możecie bez problemu w mgnieniu oka przetransformować, ponieważ te elementy są tak bardzo wdzięczne. Wystarczy, że zamienicie buty na obcasie w buty sportowe, dodacie na przykład czapkę z daszkiem, rozepniecie kilka guzików koszuli, wypuścicie jej jedną część i słuchajcie, śmiało po pracy możecie wskoczyć w bardziej wygodny look i śmignąć na miasto. Biała koszula w odsłonie na randkę, bardziej sexy, z dekoltem głębokim niemalże do pępka. Wystarczy, słuchajcie, rozpiąć guziki od góry, zawinąć te guziki, podkleić na przykład taśmą dwustronną. Tutaj nie możemy zakładać biustonosza, bo byśmy skopali cały efekt, dlatego polecam Wam taśmy do biustu, które nam to fajnie podtrzymają. Mi niestety wszystko się pokończyło, dlatego słuchajcie, jako takiej atrapy użyłam najzwyklejszej taśmy klejącej, z której sobie zrobiłam taką taśmę dwustronną. Grunt to włożyć tą koszulę porządnie w środek dolnych części garderoby, albo po skosie, albo zapiąć te guziki, podwinąć rękawy i dodać jakieś akcenty, które będą tutaj fajnie współgrać. Ja postawiłam na spódniczkę typu mini, delikatne sandałki na obcasie, torebkę lakierowaną i zrobiłam sobie z nieumytych włosów tak zwany wet hair look. Fajnie tutaj też przy głębokim dekolcie będzie wyglądała jakaś efektowna biżuteria. Ja postawiłam na złoty, ordynarny łańcuch. Myślimy sobie biała koszula, totalny zwyklak, ale jak przyjdzie co do czego, to okazuje się, że jest całkiem niezwykła. Wystarczy troszkę poszperać, poszukać inspiracji, puścić wodze fantazji i można wykombinować coś naprawdę niestandardowego. Obiecałam, że dzisiaj tak będzie i prezentuję Wam właśnie taką odsłonę w stylizacji typowo casualowej, koszula w wersji asymetrycznej, jak widzicie, zestawiona z jasnymi spodniami typu slouchy, do tego sportowe skórzane buciki, torebka z takim ozdobnym rudym łańcuchem i okulary zerówki. Wydaje mi się, że całość, ten total look prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. No i nie oszukujmy się, na pierwszy plan zdecydowanie wysuwa się ta wariacja w zasadzie na temat koszuli. Jeśli ciekawi Was, w jaki sposób można ją tak przetransformować, to odsyłam Was do jednego z poprzednich filmików, zostawiam Wam link w opisie, tam pokazuję krok po kroku, jak uzyskać właśnie taki efekt, ale uwierzcie mi, to jest jedna opcja z wielu. Z reguły klasykę dobrze jest zawsze przełamywać jakimiś ultramodnymi akcentami, trendami, które królują w danym sezonie, ponieważ wtedy mamy pewność, że nie przegniemy, nie stworzy nam się jakaś karykaturalnie śmieszna stylizacja i będziemy wyglądać jak ofiara mody, tylko jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie. I słuchajcie, prezentuję Wam jeden z wiodących trendów na ten sezon, o czym Wam już wielokrotnie mówiłam. Mowa tutaj o bieliźnianych akcentach w stylizacji. Najczęściej są to staniki, gorsety noszone na wierzchu, na górnych elementach garderoby, I ja właśnie w tym celu zastosowałam ten crop top w wersji skórzanej. Oczywiście założyłam go na moją koszulę białą, klasyczną. Mamy tutaj fajne zrównoważenie. Przez to ten bieliźniany top nie wygląda wyzywająco, ponieważ koszula jest tak bardzo klasyczna sama w sobie. Do tego inny skórzany akcent w postaci spódniczki z plisami, ciężkie buciory na grubej gumowej podeszwie i przełamanie w postaci torebki z takim zwierzęcym motywem w kolorze musztardowym oraz złote okulary zerówki. To jest super rozwiązanie w momencie, gdy podoba nam się jakiś trend, ale nie do końca wiemy, jak go ugryźć. Wtedy dobrze jest zacząć od tej bezpiecznej opcji, koszula właśnie taka jest. To samo, słuchajcie, rekomenduję Wam w kontekście zabawy kolorami w stylizacji. Ja nie jestem fanką nasyconych kolorów, ale od czasu do czasu puszczę wodze fantazji i wplotę coś takiego do stylówki. I tutaj prezentuję Wam to na przykładzie golfu założonego właśnie pod białą koszulę, ponieważ do koszuli zawsze możemy dobrać jakieś rzeczy na wierzch, ale tak samo zbudować warstwowość i założyć coś pod spód. Z białej koszuli jesteśmy też w stanie zrobić bluzkę z długim rękawem, z bardzo głębokim dekoltem na plecach, seksownym. Fajnie jest tutaj ten dekolt urozmaicić na przykład jakąś biżuterią, bądź odgarnąć włosy, jeśli macie długie, żeby go w ładny sposób wyeksponować. Na co ja zawsze stawiam, to ukrycie tego kołnierza z przodu, żeby mi tutaj nieładnie nie wystawał. Ja nie wyglądam zbyt dobrze w półgolfach, w golfach, gdy jestem tutaj cała zabudowana, dlatego stawiam raczej na taki okrągły, klasyczny dekolt. Do tego podwinęłam moje mankiety. Wydaje mi się, że ta stylizacja nada się zarówno na co dzień, jak i na jakieś takie mniej oficjalne wyjście. Do naszej bluzeczki dobrałam dżinsy z podwyższonym stanem typu mam, podwinęłam nogawki, dobrałam torebkę, siodło, klapki. Całość postanowiłam także dopełnić kapeluszem. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, że pobudziliście Waszą kreatywność i przede wszystkim, że znaleźliście tutaj coś inspirującego. Jeśli zdecydujecie się wykorzystać któryś z moich patentów, to koniecznie wrzućcie fotkę czy relację na Wasz Insta, oznaczcie mnie, ja z chęcią wpadnę, polajkuję profil, udostępnię te najfajniejsze relacje, posty. Przypominam też o instagramowym rozdaniu, wpadajcie, jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie i bierzcie udział. Zapraszam Was też na mojego TikToka, do subskrybowania kanału i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Buziaki, do zobaczenia, pa pa!